Witamy. Meweczki czerwone, parka starych i dwa takie młode jak ten tutaj będą do wydania i żółty gratis. Po tych na krótkiej dziobie, ale z wadami wyszedł. Ogoneczki żółte będą do wydania, aby ktoś chciał. Parka parzysta, lęgowa, meweczki oczywiście też, ale takich gołębi nie możemy trzymać, bo za głupie są, za głupie. Wypuszczę pocztowe i te białe to w pola pójdą, czy tam się zrywają na pola i te się zabiorą, to mają problem wrócić i no i nielotne są, nie? To są takie bardziej podwórkowe, nie? <clears throat> By musiały od młodego być ganiane, to może i by się tam wciągło, a tak to jest z nimi problem. Dlatego musimy mieć zwinne, szybkie ptaki, żeby nie ginęły. Dlatego wywrotek już też wyjechał, bo szkoda, żeby zginął. Taki miły ptaszek, nie? Także mówię, muszą być zwinne i szybkie ptaszki. Żółciutkie. Jak malowane ptaszki. No, chciałem pokazać je, ale... O, proszę. Bez żadnego pióreczka. Teraz te czerwone oddały płowego. Tu mamy samiczka. I tu mamy samczyka.
Jedną ręką trochę słabo, ale damy radę. O, jak odmalowany. Jak odmalowany. Ktoś chciał te dwie parki i młode meweczki, to zapraszam. Będą do wydania, bo i tak poginą, i tak poginą. Już ogonka nam zginęła. Ta żółta, ale młodego mają, mówię, to odzyskam, no bo szkoda, nie? Ale one już u mnie na pewno nie będą. Gdyby człowiek chciał trochę lepszych ptaków, ale nie da rady. Dwa, że mnie nie ma, bo wyjeżdżam do pracy, to nie ma kto tam dojrzeć dobrze. Ja wspomnę tu o podkładaniu. Także no, tego te mewki, te blauwinderki, to wszystko wyjechało, bo i tak by nic z tego nie było i tak. O, ale pogoda. O, mocno pada. Także mówię, jakby ktoś chciał, to zapraszam. A jutro nagramy nowe nabytki, nową rasę. Pokażemy. O, i ten żółciutki jeszcze, o. Nie wiem, czy go nie nagrywałem to. Taki bak ma. O, z jednej i z drugiej strony. Na dziobie fajnym i na główce, no ale co z tego. Także mówię, jakby ktoś chciał, to nie ma problemu. No dobra, to było na tyle. Pozdrawiamy. I do następnego.